Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Tym razem mam dla Was kolejny item od Louis Vuitton, ale tym razem jest coś mocniejszego. Jest to torba za czterdzieści pięć tysięcy złotych. Zanim odpakuję i pokażę Wam całą torbę, zostawcie like, follow oraz komentarz, gdyż robimy co tydzień filmiki na kanale w każdą środę. Powoli kanał się rozwija, mam nadzieję, że będzie dobrze. Oraz zapraszam na stronę internetową n hype kropka com, gdzie możecie kupić najlepsze buty oraz ubrania serii Streetwear Hype High End. Dobra, więc zaczynamy. Mamy tutaj gigantycznego boksa od L V. E, Jest to box w sumie, jest to box w sumie od walizki, ale jest w nim torba. Torba od Pharrella Williamsa, który aktualnie jest creative directorem e, Louis Vuitton. Dobra, mamy tutaj torbę w torbie. <laughs> Co jest fajnego, to jest to, że torba przychodzi w dustbagu, który jest pod kolor torby, więc macie tutaj niebieskie, niebieskie sznurki oraz wyhaftowany Louis Vuitton niebieskim kolorem. E, Torby wyszły jeszcze w trzech kolorystykach: zielona, żółta oraz czerwona. No i ich te akcenty też są tego koloru. Widziałem też, że jest pomarańczowa, ale dokładnie nie wiem za bardzo, jak to działa. Więc odpakowujemy tutaj tą torebkę z dustbaga. Oh man. I mamy tutaj grubego zawodnika, czyli to Speedy czterdzieści. E, Speedy czterdzieści, co nie? I za chwilę Wam powiem coś o niej więcej. Zanim powiem, pokażę wam wszystkie detale, to chcę powiedzieć Wam małą historię o niej i w ogóle czymś to się je. Więc tak, te torebki wyszły w dwóch edycjach. Jest ta edycja taka trochę tańsza, która kosztuje od czterdziestu do prawie pięćdziesięciu tysięcy złotych. Wyszły w trzech rozmiarach: dwadzieścia pięć, czterdzieści oraz pięćdziesiąt. Ja wybrałem czterdzieści, mi się wydaje, że taka naj-, najbardziej popularna i rozmiarowo też jest fajna. Ale wyszły też, y, Speedy Milionery, które kosztują milion dolarów i czym, to się, czym się różnią, to jest to, że skóra jest aligatora, te logo Louis Vuitton jest malowane ręcznie oraz akcenty złote są z prawdziwego złota. I kłódka, która też jest do tej torby, jest wysadzana diamentami. Dobra, więc mamy tutaj torbę. Jest to zwykła czterdziestka Speedy, a coś, czym się różni od normalnych, to jest to, że jakość skóry jest niesamowita, bo normalnie torebki L V są z kanwasu, a ta torebka jest skó-, skóry cielęcej na zewnątrz, a w środku jak otworzymy, jest to skóra, skóra jagnięca. E, no i co mogę powiedzieć? Tutaj mamy paragon, następnie mamy pasek do niej. E, można sobie normalnie ją przełożyć na... Można sobie dołożyć pasek i sobie ją przełączyć na ramię. Osobiście wolę ją trzymać tak w ręku, fajniejsze to jest. Następnie do zestawu mamy kłódkę, futerał na kłódkę, e, taki key, key lock. Tutaj możesz na przykład sobie włożyć swoje klucze i trzymać też na torbie. No i mamy też taki name taga, jeżeli ktoś chce się podpisać, będzie miał tutaj name taga.
Dodatkowo w torbie jest taki, taka kieszeń wewnętrzna, w której można włożyć jakieś rzeczy oraz tutaj też kieszeń na takie krótkie dokumenty. I co jest fajne, to jest to, że, że w środku torby jest taki jakby medalion, taki jakby stempel, napisane, napisane jaka to jest kolekcja oraz że to jest Speedy czterdzieści i napisane The sun is shining on you. Więc naprawdę też fajny jakby touch do całej torby. Dodatkowo do torebki dodany jest key pouch. Zobaczcie, jaki fajny. Taki duży, no można takie swoje drobne wstawić i tak dalej. Mi się wydaje, że fajny akcent i spoko sprawa. Oraz, żeby wypełnić całą torebkę, mamy tutaj podusz, poduszkę do niej. Jak dla mnie zakup za czterdzieści trzy i pół tysiąca złotych to jest no trochę dużo, ale mi się wydaje, że to jest dobry item na inwestycje. Też była fajna historia taka, że tylko pięćdziesięciu klientów na całą Polskę mogło kupić te torby. I ja powiedziałem, dobra, jeżeli mam możliwość, to czemu nie kupić jej? I mi się wydaje, że to będzie fajny zakup. Dajcie znać w komentarzu, co nie sądzicie. Dla mnie ciekawy item. Dodałem też TikToka z nią, no i było mega dużo hejtu, było dużo wyświetleń, dużo hejtu, ale no hejt to wiecie, to jest tylko spoko, bo to są tylko statystyki, które podbijają cały film, prawda? E, no dla mnie ciekawy zakup, prawda? Jednak to jest dla bardziej kon-, koneserów niż takich laików. E, i w-, jestem mega zadowolony, że mogę mieć taką, taki przedmiot w moim, w moich rękach. To tyle w sumie na dzisiaj. Zostawcie like oraz, oraz komentarz. To są moje social media, moja strona internetowa i mam nadzieję, że podoba Wam się filmik.